Witam moich kochanych subskrybentów. Jak widać, lecę sobie na nawigatorkach po samym śniegu. No i nic się nie dzieje, jadę sobie około 70 na godzinę. Samochód dobrze się prowadzi. O, mamy zakręt, hamujemy, proszę, ani ABS się nie włącza, ani co. I to jest test w taką pogodę, o. To będzie test, test będzie trwał, dopóki będzie droga zaśnieżona.
Za 400 metrów skręć w prawo.
O. <clears throat> Cały czas sobie powoli jedziemy. Samochód naprawdę trzyma się bardzo dobrze na tych oponach. Nie ma co narzekać.
Skręć w prawo.
I pozwalam sobie na to chwilę szaleństwa. No jednak opony, dobre opony w samochodzie. O, ostrzejsze hamowanie, samochód nie wpada w poślizg. Jednak opony to jest podstawa. Te są akurat takie tanie w miarę. 1019 zł za komplet, więc ujdzie. W ogóle powiem wam tak szczerze, ja szanuję ludzi, którzy w ogóle nagrywają i mają na siebie skierowany telefon. Szanuję takich ludzi. O, i sobie lecimy spokojnie. 7 dyszek, nic się nie dzieje. Wszystko pod kontrolą. Zaraz zobaczę, jak tam dalej droga będzie, ale tak samo jak tutaj. Więc na Dunlopkach, przepraszam, na Dębicach, nawigatorach całorocznik daje radę. Miałem Dunlopy w Maździe, one też się dobrze wpisywały, nawet jak łyse były, muszę przyznać. Dobra, tak do 3 minut polecimy. No, tu to trzeba zwolnić. Pojedziemy z górki. Będzie hamowanie silnikiem chyba. Może ten film kogoś przekona do zakupu tych opon. Pozwolę sobie nie robić tutaj testu łosia, ani, że tak powiem, awaryjnego hamowania. No ale zobaczymy, jeszcze kawałek drogi będzie zaśnieżonej. Nie no, leci normalnie po tym śniegu, trzyma się bardzo dobrze. Jak na tylny napęd, <clears throat> ESP, ABS działa. ABS się włącza, w ogóle tak szczerze powiedziawszy, później niż na tych Nokianach, które miałem WRD4.
Za 600 metrów skręć w lewo.
No i dobra, tutaj o filmik zakończymy. Jak jakieś macie pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. Pozdrawiam was serdecznie, cześć.